Znowu jakieś wybory chyba przed nami, jakaś tam cisza przedwyborcza, no to trzeba się wypowiedzieć. Wypowiadam się w sprawie refleksyjnej, a nie tam, kto ma wygrać, kto powinien wygrać, na kogo głosuje i tak dalej. Ja w ogóle nie głosuję, bo nie będę w miejscu, gdzie jestem zarejestrowany w rejestrze wyborców. Tak się złożyło. Mam spokój. To ja w takim razie o pasywizmie i aktywizmie w życiu w ogóle. To nam się kojarzy tym, co się uczyli historii w szkole. Kojarzy nam się to z pierwszą wojną światową. Jedni czekali na wolną Polskę tak pasywnie, zgadzali się na warunki narzucone przez mocarstwa istniejące już wówczas i niektórzy z nich popierali działania narzucone, czy też wyproszone przez tak zwane państwa zaborcze, kiedy Polacy byli poddanymi w trzech wielonarodowych monarchiach, co było normalną rzeczą w Europie w tamtym czasie. No ale zostawmy pierwszą wojnę. Teraz mamy inny pasywizm, inny aktywizm. Ja się chcę zająć pasywizmem, bo aktywiści to są tacy, którzy muszą koniecznie się bardzo dużo ruszać. Cały czas gadają przez telefon. Ten telefon jest przy uchu i aż się grzeje. I ucho się grzeje też. I biegają w te i we w te. I załatwiają masę spraw. To się tak jakoś kojarzy z żydowskim dowcipem, który nieraz opowiadam, więc pewnie ktoś z Państwa już go słyszał i nawet ode mnie, pewnie i nie ode mnie. Mianowicie Mosze to jest taki handełes w małym sztetlu, gdzieś na obrzeżach wschodnich, żeby nie powiedzieć na kresach Rzeczypospolitej, dawnej oczywiście, bo to za czasów zaborów. No, Mosze biegnie przez miasto, biegnie, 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 biegnie i słyszy głos z góry. Mosze, co ty tak biegniesz? Ach, Panie Boże, Panie Boże, no biegnę za geszeftem. Mosze, zatrzymaj się. Geszeft za tobą goni. To jest pierwsza nauczka. Oczywiście większość handałesów żydowskich wolała ganiać. To jakiś mędrzec wymyślił ten dowcip. Druga historyjka jest już, właśnie nie historyjka, tylko taki symbol, metafora. Pochodzi chyba z Nilu, tylko nie wiem, czy z egipskiego, czy gdzieś tam z Sudanu. Mianowicie jest to metafora krokodyla. Krokodyl, jak wiadomo, nie ugania się za ofiarami, tylko leży sobie i czeka, aż coś mu wpadnie. Krokodylami nazywa się w biznesie takich wielkich graczy, którzy właśnie prawników, biznesmenów, którzy czekają, aż coś im wpadnie. I zwykle coś im wpada, bo w końcu jakaś antylopa przechodzi przez Nil i krokodyl ma co jeść, a potem sobie śpi spokojnie, bo antylopą można się najeść na długo. A trzecia metafora pochodzi z Japonii. Otóż szermierze europejscy, bokserzy europejscy, zwłaszcza francuscy, bo to i boks ten, który znamy, i szermierka zawdzięczają bardzo wiele kulturze francuskiej nowożytnej, wczesnonowożytnej. No ci nasi Europejczycy okładają się, wydatkują bardzo dużo energii, a potem muszą też dużo jeść, rzecz jasna, i antylopa może nie wystarczyć. Więc okładają się szpadami, tam jakimiś innymi mieczami, albo piąchami. No i w końcu ktoś tam wygrywa, często na punkt. Ten drugi jest niby pokonany, ale tak naprawdę nieunieszkodliwiony. Tymczasem Japończycy nie okładają się. Dwaj Japończycy z mieczami stoją naprzeciwko siebie, bez drgnienia, z napiętą uwagą, bo mają bardzo dobrze wytrenowane zmysły i postrzegają wszystkimi zmysłami bardzo precyzyjnie, co się dzieje, i też mają ogromny refleks. Fantastyczny, fantastyczny refleks. W związku z tym jedno drgnienie ze strony pierwszego i drugi wali mieczem, reaguje albo się tam jakoś inaczej zachowuje. No ale ten pierwszy może jednak okazać się szybszy. I ten ułamek sekundy decyduje o całej walce. Tak jest w sumo, tak jest w szermierce japońskiej. A więc jest to dobry wzór. Ten lepszy unieszkodliwia tego gorszego, ale przedtem czeka, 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 czeka. Czasami to trwa długo. Taki samuraj może być wzorcem dla tych, którzy teraz w biznesie czy w polityce, szeroko rozumianym biznesie życiowym, coś sobie tam planują. Co tam są te scenariusze i plany warte, to osobna sprawa, nic są nie warte, ale jeżeli czekamy, a nie młócimy mieczem, jeśli nie ganiamy za geszeftem po całym miasteczku spoceni, jeżeli nie grzejemy telefonu bez przerwy, no to po prostu mamy czas na wymyślenie różnych scenariuszy i planów.
Na pokryzysie. I tak róbmy raczej, niż młóćmy mieczami. A co będzie po wyborach najbliższych? Nie wiem. Albo będzie słońce, albo będzie deszcz. Ja właśnie siedzę w ogródku i zaczyna padać na mnie deszcz, więc muszę się zmywać. No ale chcę powiedzieć, że jeżeli po wyborach będzie słońce, to ja założę kapelusz od słońca, żeby udaru nie dostać, a jak będzie deszcz po wyborach, to wezmę parasol. I już. Po prostu. I tą poradą chcę się z Państwem pożegnać. Dziękuję za cierpliwość i proszę o wyzwiska oraz subskrypcję.